W dzisiejszym odcinku powiemy sobie o dwóch aplikacjach, które mogą nam służyć do zdalnego sterowania lub podglądu aparatami czy kamerami, ra-, raczej aparatami filmującymi marki Sony. Będzie to aplikacja natywna Sony i aplikacja Monitor Plus. Zaczynamy. Na początek wchodzimy do App Store'a lub Google Play w przypadku telefonów na Androidzie i musimy wyszukać aplikację, która się nazywa Sony Imaging Edge. Następnie wchodzimy do aplikacji i klikamy plus, takiego plusika obok z napisem Camera Connection Registration i my w przypadku, jeśli używamy Sony A siedem S Mark trzy, klikamy przycisk poniżej Register Other Models i tutaj mamy opcję Scan Q R Code. W nią wchodzimy, wtedy dajemy dostęp aplikacji do aparatu i skanujemy kod w aparacie. Kiedy połączyliśmy się już z siecią Wi-Fi, którą stworzył aparat, w tym przypadku od razu aplikacja nam się połączyła i widzimy, mamy podgląd aparatu tego, co on widzi. Od razu po prawej stronie mamy dostęp do ustawień migawki, ustawień przysłony, I S O, white balance, tryb autofokusa. Możemy też przejść do wykonanych zdjęć. Nas interesuje też to, co jest głębiej, dlatego że często będziemy wykorzystywać taką aplikację na przykład do podglądu na planie podczas filmowania lub robienia zdjęć i ta wielkość, którą widzimy domyślnie, może nam nie wystarczać i wtedy sobie wchodzimy w menu po prawej stronie, zjeżdżamy na sam dół i klikamy View Only Mode i wtedy mamy obraz na całej szerokości ekranu. I tak jak widzieliście menu, tak teraz jak jesteśmy w trybie wideo, niektóre z funkcji mamy wyszarzone, dlatego że one są dostępne tylko dla trybu foto. W trybie wideo możemy między innymi zmienić sobie tryb fokusa, te wszystkie funkcje, część tych funkcji, których widzieliśmy po prawej stronie w ekranie domyślnym, ale tutaj też możemy zmieniać funkcje takie jak format filmowania, w, jaki, w jakim kodeku chcemy filmować, czy klatkarz, opcję też kodeka ośmiobitowego lub dziesięciobitowego. dziesięciobitowy oczywiście polecamy przy S-Logu trójce. Dalej mamy innego rodzaju opcje, Live View Quality, możemy też zmieniać jakość podglądu. Ja zwykle pracuję na Display Speed Priority, to znaczy priorytet prędkości, trochę jakość podglądu jest słabsza, ale przynajmniej mam szybki, szybki podgląd. Jeśli chcemy na przykład ustawić sobie siatkę, żeby łatwiej się fotografowało lub filmowało, zachowując regułę trójpodziału, to też jest taka opcja. Odpalamy sobie opcję Gridline i reguła trzech. Jest też innego rodzaju siatka, no ale to już sobie dobierzecie w zależności od potrzeb.
Bardzo fajną opcją w tym podglądzie, w tej aplikacji jest to, że na przykład w przypadku aparatu Sony A siedem S Mark trzy mamy możliwość sterowania zdalnego ostrością. I na przykład, kiedy filmujemy sami siebie albo ustawimy aparat w jakiejś słabo dostępnej pozycji, na przykład fotografujemy produkty z perspektywy z góry, przypuśćmy, to możemy sobie aplikację odpalić i sterować ostrością. Możemy też oczywiście ustawić sobie wcześniej w aparacie prędkość ostrzenia i wtedy uzyskać płynne przejście ostrości. I teraz kręcimy na przykład, mając podgląd na iPadzie do aparatu Sony A siedem Mark trzy i od razu możecie zauważyć tutaj różnicę też na iPadzie, że ilość opcji w menu, jakie są dostępne, różni się. Tak samo jak wejdziemy do menu, to tutaj ta lista też jest niewielka w porównaniu do aparatu Sony A siedem S Mark trzy. Ale nadal, pomimo tego, że dosyć mocno laguje nam podgląd, to jesteśmy w stanie wcześniej na przykład sobie ustawić ostrość, upewnić się, że na pewno dany punkt będzie ostry, w tym przypadku na przykład e, twarz, jeśli filmujemy manualnie lub inny obiekt. E, I w ten sposób e, na pewno taka aplikacja przyda się na planie wtedy, kiedy mamy trochę utrudniony dostęp do aparatu. I to była pierwsza opcja, e, którą możecie się połączyć z aparatem marki Sony. Jest też druga opcja, o której wcześniej wspomniałem, czyli aplikacja Monitor Plus. W tym przypadku od razu tutaj widzimy na ekranie, że aparat Sony A siedem Mark trzy nie jest wspierany, więc w tym przypadku będziemy się łączyć z aparatami nowszymi, takimi jak Sony A siedem Mark cztery czy A siedem S Mark trzy czy Sony F X trzy. Jeżeli będziemy chcieli się połączyć z tej aplikacji, to też możemy zrobić to w ten sam sposób jak w poprzednim przypadku, czyli przez kod Q R kod, który kierujemy na ekran aparatu. Łączymy się z siecią Wi-Fi i w tym momencie Monitor Plus łączy nam się z aparatem. W przypadku aplikacji Monitor Plus mamy opcję Lite i opcję płatną. My, jeżeli chcemy mieć taki pełnoprawny podgląd z, z naszego smartfona czy z iPada, no to będziemy korzystać z płatnej wersji. Ja osobiście korzystam z płatnej wersji i sobie ją jak najbardziej chwalę ze względu na multum różnych funkcji. Jak już się połączyliśmy do aplikacji Monitor Plus, to widzimy, że interfejs jest bardzo przyjazny. Na górze mamy wszystkie niezbędne informacje i parametry potrzebne do ustawienia poprawnej ekspozycji, tryb fokusa, tryb ustawiania ekspozycji czy tryb ustawienia punktu.
ostrości. Na dole mamy histogram, mamy możliwość odpalenia filmowania, a poza tym to, co jest takim największym atutem tej aplikacji, mamy poniżej po prawej stronie, to znaczy mamy możliwość wyświetlenia zebry i po dłuższym przytrzymaniu danej funkcji wyświetlają nam się po prawej stronie parametry, które możemy sobie dowolnie ustawiać. Tak samo jest w przypadku każdej kolejnej funkcji, którą pokażę. Na przykład mamy false color, tutaj zadzieje się ta sama sytuacja, po prawej stronie możemy zmieniać trochę niektóre parametry. Dalej mamy możliwość ustawienia odpowiedniego aspect ratio. Możemy ustawić sobie na przykład, żeby wyświetliły nam się paski na dole i na górze, w zależności od tego, jak później chcemy sobie kropować obraz. To nam pomaga w lepszym kadrowaniu obrazu. Możemy też sobie ustawić focus peaking, który od razu pomniejsza nam kontrast do zera praktycznie i widzimy lepiej, które elementy w kadrze są w ostrości. Dalej mamy vectorscope typu R G B. Mamy możliwość też nałożenia luta, z czego ja bardzo często korzystam na planie, to znaczy filmuję w S-Logu trójce, ale nakładam na to sobie Phantom L U T, który wcześniej sobie do aplikacji zainstalowałem i w ten sposób widzę mniej więcej, jaki będę miał ten prawie finalny efekt przed tą ostateczną koloryzacją. Poza tym mamy opcję histogramu, wektor, vectorscope'u i waveformu w formacie R G B, co też może się przydać takim, powiedzmy, osobom szczegółowym, jeśli chodzi o kolory. No i jeśli filmujemy w trybie anamorficznym, to mamy też dostęp do desqueeze'a, to znaczy jeżeli filmujemy tymi obiektywami, które nam ten obraz jakby ściskają, to możemy go sobie w tej aplikacji rozciągnąć i to w zależności od tego, jakiego obiektywu używamy, możemy sobie tutaj dobrać odpowiedni parametr. Dalej mamy opcję w pewnym sensie ustawiania sobie ostrości manualnie. Z tej funkcji akurat ja zbyt często nie korzystam, ale też może być dla niektórych przydatna, żeby wykonywać jakieś w miarę takie płynne przejścia filmowe. Kolejne funkcje, które widzimy, to odbijanie, odbijanie obrazu w odbiciu lustrzanym w pionie i w poziomie. I po prawej stronie możemy też sobie dostosować to menu, które mamy na dole, bo możemy nie potrzebować, nie korzystać z tych wszystkich funkcji, więc możemy sobie je też poszczególne wyłączyć, żeby niepotrzebnie nam nie zabierały uwagi podczas filmowania. Kolejna rzecz bardzo przydatna to jak wejdziemy sobie w lewym górnym rogu, mamy opcję zmiany, w zmiany profilu kolorystycznego. W tym przypadku możemy sobie zmienić właśnie na S-Log czy innego rodzaju. Możemy też bezpośrednio z aplikacji zapisywać kopię tego, co nagrywamy na kamerę w trosz-, troszeczkę gorszej rozdzielczości na iPada lub na iPhone'a. To może się szczególnie przydać, kiedy na przykład nie mamy dużo czasu, chcemy na przykład zrobić jakiś szybki content, szybki materiał na social media i często takie zapisane pliki w zupełności wystarczą, żeby coś wrzucić na Instagrama czy na Facebooka. Poza tym możemy sobie w lewym górnym rogu też, jak klikniemy na klatkaż, ustawić tryb czy format, w którym chcemy filmować, czy to ma być X A V C S I, czy X A V C H S cztery K. No ja tutaj najczęściej zostawię to w trybie X A V C S L cztery K. Podsumowując, ja mam te obie aplikacje w swoich sprzętach, telefonach. Uważam je za jak najbardziej dobre alternatywy dla monitorów podglądowych. Oczywiście stosuję te rozwiązania zamiennie w zależności od budżetów na planie. Jeśli mam trochę niższe budżety, a nadal chcę pokazać klientowi lub sam chcę mieć podgląd, to korzystam sobie z iPada czy smartfona do podglądu, jeśli nie mam takiego bezpośredniego połączenia po kablu z monitorem. Jeśli macie jakiekolwiek pytania odnośnie tego filmu, zostawcie je w komentarzach. Jeśli podoba Wam się też ten film, to zostawcie lajka i subskrypcję, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!